Dzień dobry. Witam z naszej kuchni. Żona postanowiła zaeksperymentować kulinarnie. Żono, oddaję Ci głos. Co robisz?
Kotlety z kaszy jęczmiennej. I tu mamy ugotowaną i poszatkowaną włoszczyznę, kaszę ugotowaną i przesmażoną cebulkę i jajko.
Podaj składniki, jeśli można. Tak. Tak. Jedno jajko, tak?
Tak, i teraz wszystko połączymy i będziemy wyrabiać kotlety.
O. Czyli wszystkie składniki już są w garze. W misce, no nie w garze. Soli. To jest tak wedle uznania, tak? Dodajemy soli i pieprzu.
Tak.
Szkoda, że nie mamy tej papryki takiej ostrej. To by się to dodało. A tutaj jest przepis. Proszę bardzo. Ten przepis będzie wrzucony na stronę pod filmem. No i zobaczmy, jak to tutaj idzie. Tutaj, małżonko, już zrobiłaś kotleciki.
Tak, zaraz będziemy obsmażać na oleju.
Ale to w mące czy w czym to?
Nie, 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 nie.
A panierki nie będzie na tym?
Tu według tego przepisu nie ma panierki.
Wedle tego przepisu.
No ale mi się wydaje, że jeżeli ktoś chce panierkę, to może zrobić.
No tak. Dobra. Zaraz przeniesiemy się z kamerą na kuchnię i zobaczymy, jak to będzie się dalej robiło. Pierwsze dwa kotlety testowe wjechały na patelnię. Dla mnie to tak dziwnie wygląda, jak są bez panierki, wiesz? No ale zobaczymy. Zresztą i tak sąsiad będzie jako tester. Jak przeżyje po jednym i powie, że dobre, to wtedy my też będziemy lecieć z tym koksem.
Kotleciki już odwrócone. Ja tutaj gołąbki swoje, gołąbki, wróć, pseudokotlety. Jakoś jem. A testerze, jak tobie smakuje?
Bardzo dobre.
Tester mówi, że dobre. No to więc jak dobre, to smacznego.
Dziękuję.
A ja się zabieram za tą swoją porcję.
A coś widzę, wzdychasz.
No wzdycham, bo wolałbym tutaj schabowego.
Bo wolałbyś mięsne.
Tak, no ale dzisiaj piątek.
Tak.
No, wolałbyś, zaraz będą
Dobra, na razie.
Bardzo.
następne.